Kiedy przyjechałem, pensjonat wydał mi się idealny. Po tygodniach poszukiwań odpowiedniego miejsca na odpoczynek znalazłem je. Stary, uroczy budynek położony na skraju gęstego lasu, z dala od zgiełku miasta. Było tam tylko kilka pokoi, a miejsce wydawało się odosobnione. Ale właśnie tego chciałem. Odpoczynku od wszystkiego. Czasu na oddech, relaks i reset. W ofercie online napisano go jako cichy azyl, a zdjęcia pokazywały przytulne pokoje, nasłonecznioną jadalnię i bujne otoczenie drzew. Kiedy podjechałem, pensjonat wyglądał dokładnie tak jak na zdjęciach, jeśli nie lepiej. Zewnętrzna część była malownicza, z bluszczem pnącym się po kamiennych ścianach i zadbanym ogrodem z przodu. Powietrze było świeże i rześkie, niosąc zapach sosny i ziemi. Nie mogłem się doczekać, aby wejść do środka i pozwolić, aby spokój tego miejsca mnie ogarnął. Gospodyni, kobieta o imieniu Ewa, powitała mnie w drzwiach. Była wysoka i szczupła, ze srebrnymi włosami spiętymi w ciasny kok. Jej uśmiech był ciepły, ale było w niej coś nie tak. Może to był po prostu sposób, w jaki jej blade oczy zatrzymywały się na mnie na kilka sekund dłużej, niż to było komfortowe. Będziesz się tu dobrze czuł, powiedziała, wręczając mi staromodny klucz do mojego pokoju. Spokojnie, cicho, dokładnie to, czego potrzebujesz. Podziękowałem jej i zaniosłem torby na górę, chętny, by rozpocząć odosobnienie, chcąc nareszcie odpocząć. Korytarze były długie i słabo oświetlone, ale urocze w staroświecki sposób. Mój pokój znajdował się na końcu korytarza. Drzwi otwierały się z cichym skrzypieniem. Sam pokój był przytulny, dokładnie taki, jakiego się spodziewałem. Duże łóżko z kwiecistą kołdrą, pluszowy fotel przy oknie i małe biurko. Wszystko miało lekko antyczny charakter, ale to tylko dodawało mu uroku. Pierwsze kilka dni minęło bez żadnych incydentów. Wstawałem wcześnie, chodziłem na długie spacery po lesie, a popołudnia spędzałem czytając przy oknie lub siedząc na ganku. Cisza była absolutna. Żadnego hałasu przejeżdżających samochodów, żadnych rozmów innych gości. Było prawie tak, jakby pensjonat istniał w swojej własnej małej bańce, oddzielony od reszty świata.
Ale trzeciego dnia zacząłem czuć się inaczej. Na początku było to subtelne, po prostu lekkie zmęczenie, którego nie mogłem się pozbyć, nawet po przespanej nocy. Zbagatelizowałem to, zakładając, że to wynik tego, że w końcu pozwoliłem sobie na relaks po miesiącach stresu. Moje ciało prawdopodobnie musi się odzwyczaić od braku adrenaliny i chaosu. Przetrwam to, wmawiałem sobie. Po prostu potrzebowałem więcej odpoczynku, ale jakoś nie czułem poprawy. Każdego ranka budziłem się coraz bardziej wyczerpany, jakby sen nie pomagał. Moje kończyny były ciężkie, myśli ospałe. Nie chodziło jednak tylko o wyczerpanie. Było coś jeszcze. Coś mroczniejszego, co zaczynało wnikać w moją świadomość. Powietrze w pensjonacie, które początkowo wydawało się tak orzeźwiające, teraz zaczęło mnie przytłaczać. Miałem wrażenie, jakby same ściany zamykały się wokół mnie. Cienie w rogach pokoju zdawały się wydłużać. A pani Ewa, jej obecność stawała się coraz bardziej niepokojąca z każdym mijającym dniem. Wydawało się, że jest wszędzie, cicho mnie obserwując. Dostrzegałem ją kątem oka, gdy wędrowałem po domu. Stała w drzwiach, kręciła się po korytarzach lub siedziała w ciemnej jadalni, z oczami utkwionymi we mnie w sposób, który przyprawiał mnie o gęsią skórkę. Nie potrafiłem wyjaśnić dlaczego, ale za każdym razem, gdy ją widziałem, czułem dreszcz przebiegający mi po kręgosłupie. Piątego dnia postanowiłem się z nią skonfrontować. Ale gdy ją znalazłem siedzącą w salonie i patrzącą przez okno, nagle poczułem się głupio. Była po prostu starszą kobietą prowadzącą pensjonat. Niczym więcej. Może to zmiana otoczenia tak na mnie wpływała. Może to ja przywiozłem tu swoje własne lęki, przenosząc je na nią. Mimo to potrzebowałem odpowiedzi. Musiałem zrozumieć, dlaczego tak się czułem. Tak wyczerpany, zmęczony. Ewo, zacząłem, próbując brzmieć swobodnie. Czy ty masz tu innych gości? Zwróciła na mnie swoje blade oczy i przez chwilę poczułem, jakby mogła mnie przejrzeć na wylot. Nie, powiedziała cicho. Jej głos był gładki, ale niósł ze sobą nutę, której wcześniej nie zauważyłem. Jesteś jedyną osobą. Zawahałem się. To dziwne. Czuję się taki zmęczony. To tak, jakby, jakby coś ze mnie wysysało wszystkie siły. Uśmiech Ewy nie zelżał, ale w jej wyrazie twarzy było coś, co sprawiło, że poczułem skurcz żołądka.
Ten dom ma sposób, by wpływać na ludzi, powiedziała cicho. Wyciąga z ciebie różne rzeczy. Im dłużej zostajesz, tym więcej to zajmuje. Jej słowa zawisły w powietrzu i poczułem, jak moje serce nagle zaczęło walić. Chciałem ją zapytać, co miała na myśli. Co dokładnie ten dom mi zabiera. Ale nie mogłem się zmusić, by przemówić. Coś głęboko we mnie już znało odpowiedź i to mnie przerażało. Tej nocy leżałem w łóżku, nie mogąc zasnąć. Mój umysł pędził, odtwarzając w kółko słowa Ewy. To wyciąga z ciebie rzeczy. Im dłużej zostajesz, tym więcej zabiera. Co dom mi zabierał? Moją energię? Mojego ducha? Moją siłę życiową? Próbowałem wyrzucić myśli z głowy, ale przylgnęły do mnie jak druga skóra. Niespokojnie przewracałem się pod kołdrą, nie mogąc się wygodnie ułożyć, i wtedy to zauważyłem. Subtelną zmianę temperatury w pokoju. Robiło się zimniej. Początkowo prawie niezauważalnie, ale potem chłód się pogłębił, wnikając w moje kości. Mocniej otuliłem się kocem, ale to w żaden sposób nie odpędziło zimna. Usiadłem. Serce waliło mi w piersi i rozejrzałem się po pokoju. Cienie stawały się głębsze, ciemniejsze, a przestały być po prostu cieniami, a stały się gęstymi, przytłaczającymi masami, czepiającymi się sufitu i ścian. Mój oddech stał się płytki, a moja skóra cierpła od samej świadomości czegoś obserwującego mnie. Zmusiłem się, żeby wstać z łóżka. Moje nogi były ciężkie i słabe. Podszedłem do okna, mając nadzieję, że dojrzę świat zewnętrzny, coś, co pozwoli mi się uspokoić. Ale kiedy spojrzałem, nie znalazłem nic poza ciemnością, atramentowo-czarną pustką, która zdawała się ciągnąć w nieskończoność. Żadnych zarysów drzew, żadnego nieba, żadnych gwiazd. Tylko pustka. Zacząłem panikować i odsunąłem się od okna. Musiałem się stąd wydostać. Musiałem odejść, zanim cokolwiek się ze mną stanie. Moje ciało czuło, czuło jakby więdło, jakby sama istota tego, kim byłem, wymykała się, powoli wysysana z każdą mijającą minutą. Pobiegłem do drzwi, ale gdy tylko sięgnąłem po klamkę, usłyszałem to. Słaby dźwięk kroków za drzwiami. Były powolne, rozważne, jakby ktoś lub coś krążyło po korytarzu. Zamarłem. Moja ręka zawisła kilka centymetrów nad klamką.
Powietrze wokół mnie było gęste, niemal duszące, a kroki za drzwiami stawały się coraz głośniejsze, coraz bliższe. Teraz usłyszałem oddech, ciężki, tuż za drzwiami. Serce waliło mi w piersi i cofnąłem się, nie mogąc ruszyć się dalej. Nigdy nie czułem się tak bezbronny, tak przerażony. Cokolwiek było po drugiej stronie drzwi, czekało na mnie. Czekało, by odebrać mi ostatnią cząstkę życia, jaka mi pozostała. Nagle drzwi skrzypnęły, otwierając się tylko odrobinę. Wstrzymałem oddech, całe moje ciało drżało, gdy patrzyłem, jak powoli się otwierają, odsłaniając ciemny korytarz za nimi. Ale nikogo tam nie było, tylko pusta przestrzeń. Dźwięk kroków ustał. Nawet nie słyszałem tego oddechu, a cisza, która nastąpiła, była niemal nie do zniesienia. A potem, bez ostrzeżenia, w drzwiach pojawiła się jakaś postać. To była Ewa. Ale nie była tą samą kobietą, którą poznałem pierwszego dnia tutaj. Jej twarz była wychudzona, skóra blada, a oczy puste i pozbawione życia. Stała tam, gapiąc się na mnie tym samym skrzywionym uśmiechem na twarzy. A ja czułem, jak życie uchodzi ze mnie z każdą mijającą sekundą. Jesteś prawie gotowy, powiedziała. Dom już prawie jest gotowy razem z tobą. Zatoczyłem się do tyłu, a moje nogi ledwo mnie utrzymywały. Mój wzrok się zamazał i czułem, jak siły opuszczają moje ciało, zastąpione przytłaczającym poczuciem strachu i rozpaczy. Wiedziałem w głębi duszy, że nie przetrwam nocy, jeśli tu zostanę. Przywołując resztki sił, które mi pozostały, przebiegłem obok niej przez otwarte drzwi. Powietrze w korytarzu było gęste i przytłaczające. Cienie przylegały do mnie, ale zmusiłem się, żeby iść dalej. Musiałem się wydostać. Musiałem uciec. Dom zdawał się ciągnąć w nieskończoność. Korytarze wiły się i skręcały w sposób, który nie miał sensu. Ale nie mogłem się zatrzymać. Czułem, jak dom ciągnie mnie, próbując wciągnąć mnie z powrotem w swoje ciemne głębiny. Ale walczyłem z tym z całych sił. W końcu po tym, co wydawało mi się wiecznością, wypadłem przez drzwi wejściowe na zewnątrz. Potknąłem się na schodach i osunąłem na zimną, twardą ziemię.
Dom majaczył za mną i jego ciemne okna patrzyły na mnie jak oczy. Ale ja się nie oglądałem, nie mogłem. Doczołgałem się do samochodu. Moje ręce trzęsły się tak bardzo, że ledwo mogłem włożyć kluczyk do zamka. Ale w końcu na szczęście silnik odpalił i odjechałem z tego pensjonatu tak szybko, jak mogłem. Kiedy odjeżdżałem, ciężar w mojej piersi zaczął ustępować, ale nie całkowicie. Wiedziałem, że dom mi coś zabrał. Coś, czego nigdy nie będę mógł odzyskać. Moją energię, mojego ducha, a może nawet część mojej duszy. I bez względu na to, jak bardzo doszedłem daleko, nie mogłem pozbyć się uczucia, że pensjonat wciąż był ze mną, krążąc tuż na skraju mojego umysłu, czekając, obserwując. Uciekłem, ale ledwo i wiedziałem, że gdzieś w ciemności ten budynek wciąż czeka na swojego kolejnego gościa, gotowy wyssać z niego wszystko, co ma. To tak, jak próbowało zrobić ze mną. A co najgorsze, nie mogłem pozbyć się strachu, że w końcu mu się uda. Pensjonat wydawał się idealny, kiedy go znalazłem. Był ukryty w górach, otoczony drzewami i z dala od hałasu miasta. Po miesiącach stresu w pracy potrzebowałem tego spokojnego urlopu, podczas którego mogłem się wyłączyć i naładować baterie. Na stronach internetowych w ogłoszeniu opisano go jako rustykalny azyl z przestronnymi pokojami, malowniczymi widokami i historią sięgającą ponad wieku. Pomysł pobytu w takim miejscu mnie zafascynował. Wyobrażałem sobie spokojny wypad pełen uroku i ciszy. Kiedy przyjechałem, pensjonat wyglądał dokładnie tak, jak na zdjęciach, a może nawet lepiej. Trzypiętrowy wiktoriański dom był pięknym, z wysokimi oknami, ozdobnymi drewnianymi rzeźbami i bluszczem pnącym się po kamiennych ścianach. Powietrze było rześkie i czyste, wypełnione zapachem lasu. Kiedy zaparkowałem i wysiadłem z samochodu, zauważyłem coś dziwnego. Dom wydawał się dziwnie cichy, wręcz za cichy. Nie było słychać żadnych dźwięków innych gości przybywających lub meldujących się. Nawet wiatr zdawał się ustać. Zignorowałem to, przypisując to odosobnieniu budynku. W końcu tego chciałem, prawda?
W środku gospodyni, pani Wolnicka, powitała mnie ciepłym uśmiechem. Była kobietą w średnim wieku z siwiejącymi włosami spiętymi w schludny kok i oczami, które wydawały się odrobinę zbyt ostre, by czuć się komfortowo. Ale jej głos był kojący i powitała mnie filiżanką herbaty, zanim zaprowadziła mnie do mojego pokoju. Pokój był dokładnie taki, jak obiecano. Przytulny, z dużym łóżkiem z baldachimem, małym kominkiem i z oknem z widokiem na las. Wszystko było idealne. Ta pierwsza noc przebiegała bez żadnych zdarzeń. Szybko zasnąłem, a delikatny blask ognia ukołysał mnie do głębokiego snu. Ale kiedy obudziłem się następnego ranka, coś wydawało się nie tak. Pokój był taki sam, ale powietrze wydawało się inne, jakby cięższe. Zapach dymu unosił się w powietrzu, mimo że ogień dawno zgasł. Zszedłem na dół na śniadanie i zauważyłem, że niektórzy goście również wyglądali inaczej. Nieliczne osoby, które widziałem po przyjeździe, starsza para i młoda kobieta podróżująca samotnie, nigdzie ich nie widziałem. Zamiast tego pojawiły się nowe twarze. Przy jednym ze stolików siedział mężczyzna z cieniami pod oczami i nerwowym wyrazem twarzy. Obok dwie kobiety, które wyglądały niemal jak bliźniaczki, ale z subtelnymi różnicami, skuliły się w kącie. Kiedy zapytałem panią Wolnicką o pozostałych gości, po prostu się uśmiechnęła i powiedziała, że wymeldowali się wcześniej. Dziwne, pomyślałem, ale może to nic takiego. Ludzie w końcu wyjeżdżają wcześniej z różnych powodów. Tej nocy, gdy szykowałem się do snu, usłyszałem coś na korytarzu. To był słaby, skrzypiący dźwięk, jak kroki na starych drewnianych deskach podłogi. Otworzyłem drzwi, spodziewając się, że zobaczę kogoś zmierzającego do swojego pokoju. Ale korytarz był pusty. Wyszedłem i rozejrzałem się w obie strony, ale nikogo nie było w zasięgu wzroku. Wzruszyłem ramionami i wróciłem do łóżka, przekonując samego siebie, że to tylko osiadanie domu. Stare budynki cały czas wydawały dziwne dźwięki, prawda? Ale tej nocy miałem bardzo niepokojący sen. Wędrowałem w nim po domu, ale wszystko było inne. Korytarze wiły się w niemożliwych kierunkach, prowadząc do pomieszczeń, które nie powinny istnieć. Drzwi otwierały się donikąd, a ściany zdawały się przesuwać, gdy chodziłem. Słyszałem szepty, początkowo słabe, ale coraz głośniejsze, gdy wchodziłem głębiej do domu. Obudziłem się nagle zlany potem, a moje serce waliło jak szalone. Ogień w kominku już zgasł, a pokój był lodowaty.
Przerażony, mocniej otuliłem się kocami, próbując pozbyć się wrażenia, które zostało po śnie. Ale bez względu na to, jak bardzo się starałem, nie mogłem pozbyć się uczucia, że coś jest nie tak. Następnego ranka sytuacja przybrała mroczny obrót. Zniknęło więcej gości. Mężczyzna z ciemnymi oczami zniknął, a jedna z bliźniaczych kobiet również się nie pojawiła. Kiedy zapytałem znów panią Wolnicką, odpowiedziała mi to samo. Wyjechali wcześniej. Jej uśmiech nadal był ciepły, ale jej oczy... Było coś niepokojącego w sposobie, jaki na mnie patrzyła. Jakby wiedziała więcej, niż chciała powiedzieć. Tej nocy dom znów wydawał się inny. Ściany wydawały się bliżej niż poprzedniej, a powietrze znów było gęste od zapachu dymu i czegoś jeszcze. Czegoś metalicznego, jak krew. Szepty z mojego snu powróciły, ale tym razem nie spałem. Były słabe, ledwo słyszalne, ale istniały. Na pewno je słyszałem. Próbowałem zmusić się, by zasnąć, ale szepty stawały się coraz głośniejsze, bardziej natarczywe. Miałem wrażenie, że sam dom żyje, oddycha, obserwuje mnie. Przewracałem się z boku na bok, a mój niepokój narastał, aż nie mogłem już tego znieść. Postanowiłem działać, dowiedzieć się, co tu się dzieje. Złapałem latarkę i wyszedłem na korytarz. W domu było ciemno i cicho. Jedynym dźwiękiem był mój oddech. Zacząłem iść korytarzem, próbując zrozumieć dziwne odczucia, które nastały we mnie od chwili przybycia. Korytarz wił się i skręcał w sposób, który nie miał sensu, prowadząc mnie do nieznanych części budynku. Tapeta w niektórych miejscach odchodziła, odsłaniając ciemne, zgniłe drewno pod spodem. Zapach rozkładu wypełniał powietrze, a szepty stawały się coraz głośniejsze. W końcu natknąłem się na drzwi, których wcześniej nie widziałem. Były lekko uchylone, a za nimi mogłem zobaczyć słabe, migoczące światło. Coś w mojej głowie krzyczało, bym zawrócił, ale nie mogłem powstrzymać od pchnięcia drzwi i wejścia do środka. Pokój był mały i słabo oświetlony, pojedynczą świecą na zakurzonym stole. Ściany były pokryte dziwnymi symbolami, wytrawionymi głęboko w drewnie, jakby zostały wyrzeźbione czymś ostrym. W centrum pokoju stała postać, odwrócona do mnie plecami, pochylona nad czymś na podłodze. Poczułem zimny dreszcz przechodzący po moim kręgosłupie, gdy postać powoli odwróciła się w moją stronę. To był mężczyzna z cieniami pod oczami, ale był inny. Jego skóra była blada i woskowa, a oczy puste, czarne jak dziury, które zdawały się wysysać światło z pokoju.
Uśmiechnął się do mnie powolnym, wykrzywionym uśmiechem, który sprawił, że dreszcze przeszły mi po plecach. Nie wyjechałem, wyszeptał suchym i chrapliwym głosem. Żadne z nas nie wyjechało. Teraz jesteśmy częścią domu. Patrzyłem na niego przerażony, a następnie odwróciłem się i wybiegłem, zdesperowany, by uciec z pokoju. Ale dom znów się zmienił. Korytarze ciągle skręcały i przesuwały, prowadząc mnie w kółko. Drzwi, które powinny prowadzić do schodów, otwierały się na puste przestrzenie, a ściany zdawały się pulsować własnym życiem. Czułem, jak dom mnie otacza. Jego szepty stawały się coraz głośniejsze i bardziej gorączkowe. Nie byłem tu sam. Inni, goście, którzy zniknęli, wciąż tu byli, gdzieś w głębi domu. Czułem ich obecność, ich strach, desperację. A dom się tym żywił. W końcu jakimś cudem znalazłem drogę powrotną do mojego pokoju, zamykając za sobą drzwi. Usiadłem na skraju łóżka, próbując zrozumieć, co się dzieje. Ale bez względu na to, jak bardzo się starałem, nie mogłem pozbyć się uczucia, że dom żyje, że się nami żywi, wysysając z nas siły życiowe. Wiedziałem, że muszę odejść. Nie mogłem tu dłużej zostać. I nagle uświadomiłem sobie coś przerażającego. Nie mogłem sobie przypomnieć, jak wyjść. Dom tak się powykręcał i zmienił, że już nie wiedziałem, gdzie są drzwi wejściowe. Każdy korytarz prowadził do kolejnego ślepego zaułka, a ściany zdawały się przesuwać i poruszać z każdym moim krokiem. Wydawało mi się, iż godzinami błądziłem po korytarzach, a z każdą upływającą chwilą mój umysł stawał się coraz bardziej zamglony. Szepty znów zamieniły się w krzyki, odbijające się echem po korytarzach, napełniające moją głową przerażeniem i dezorientacją. Czułem, jak dom mnie przyciąga, wysysając ze mnie siły. A potem, kiedy już myślałem, że nie dam rady, znalazłem drzwi wejściowe. Uczucie ulgi objęło mnie, gdy sięgnąłem po klamkę, ale gdy je otworzyłem, zamarłem. Po drugiej stronie stała pani Wolnicka, z szerszym niż kiedykolwiek uśmiechem, a w jej oczach błyszczało coś mrocznego i złowrogiego. Wychodzisz tak szybko? Zapytała, a jej głos ociekał fałszywą słodyczą. Nie możesz teraz wyjść. Jesteś częścią domu. Próbowałem się przecisnąć obok niej, ale była silniejsza niż wyglądała. Jej uścisk na moim ramieniu był żelazny i bez względu na to, jak bardzo się starałem, nie mogłem się wyrwać. Zostałeś zbyt długo, wyszeptała przy moim uchu. Dom cię już teraz nie wypuści.
Poczułem ostry ból w klatce piersiowej i nagle nie mogłem oddychać. Mój wzrok się zamazał, a świat wokół mnie zaczął zanikać. Ostatnią rzeczą, jaką zobaczyłem, zanim wszystko pociemniało, był wykrzywiony uśmiech pani Wolnickiej, a jej oczy jarzyły się naturalnym światłem. Kiedy się obudziłem, byłem z powrotem w swoim pokoju. Ogień znów płonął, a w pokoju było ciepło, prawie za ciepło. Usiadłem i rozejrzałem się. Wszystko wydawało się normalne, zbyt normalne. Ale teraz wiedziałem lepiej. Wiedziałem, że dom nie był tym samym, na co wyglądał. Żył, żywił się gośćmi, którzy zostali zbyt długo. Więził ich w swoich wykrzywionych korytarzach. A teraz... Teraz byłem już jednym z nich. Czułem to. Przyciąganie domu, jego głód. Pożerał mnie kawałeczek po kawałku, żywiąc się moim strachem i rozpaczą. I nie było ucieczki. Byłem tu uwięziony tak jak inni. Na zawsze. A wkrótce przybędzie ktoś inny. Kolejny niczego nie podejrzewający gość szukający spokojnego urlopu. Pensjonat przywita go tak, jak przywitał mnie i cykl zacznie się od nowa. Jeśli podobały Ci się moje historie, sprawdź inne opowieści o koszmarnym pensjonacie.